Bardzo dziękuję. Ja podziękowałem Państwu za złożone świadectwa, dlatego że nawiążę tu do świętego Jana Pawła drugiego. Pamięć i tożsamość, a więc tożsamość, naszą polską tożsamość kształtuje pamięć o tym, co nas spotkało, o ludziach, którzy przeżyli to wszystko, którzy są naszymi dziadkami, pradziadkami, którzy przekazali nam właśnie ten kod kulturowy. To, że jesteśmy Polakami, to im zawdzięczamy. To, że przetrwała nasza tożsamość, to właśnie im zawdzięczamy, a więc bardzo im za to dziękujemy. Rzeczywiście osiemdziesiąt lat temu w wyniku porozumienia między Niemcami a komunistyczną Rosją doszło do czwartego rozbioru Polski. Zostaliśmy napadnięci najpierw przez Niemców pierwszego września, siedemnastego września przez Sowietów. Wojna była okrutna. Okupanci byli okrutni wobec nie tylko żołnierzy, ale wobec ludności cywilnej. To, co działo się na ulicach Warszawy podczas niemieckiej okupacji, wcześniej nie było spotykane. Te wywózki, łapanki, te egzekucje, o których Państwo wspominali, to było bestialstwo. Wybuchło Powstanie Warszawskie. Powstańcy chcieli udowodnić, że polskie państwo podziemne, też fenomen w skali europejskiej, a może i światowej, jest, że nie czekają na to, żeby być niepodlegli, nasi przodkowie, tylko sami o tą niepodległość walczą. No ale tu, jak wiemy, Stalin zatrzymał ofensywę na Wiśle i czekał, aż Warszawa się wykrwawi, aż Niemcy zrujnują Warszawę i wymordują powstańców i warszawiaków, i ludność cywilną. Pamiętamy także o ofiarach rzezi Woli, też niespotykane, niespotykane bestialstwo ze strony Niemców, którzy mordowali osoby cywilne, ludzi starszych, dzieci. Jest taki przykład wymordowania pacjentów szpitala przy Płockiej. Wymordowali pacjentów szpitala, wymordowali ludzi chorych, ludzi, którzy przecież nie stanowili dla nich żadnego zagrożenia, a dopuścili się tej zbrodni.
A więc ta pamięć kształtuje naszą tożsamość, ale ważne jest również to, żeby pamięć była odwzorowywana, odzwierciedlana w przestrzeni publicznej. W związku z tym jakże istotna jest ta akcja, która została podjęta, aby odnowić tablice upamiętniające miejsca kaźni, upamiętniające miejsca, w których nasi przodkowie stracili swoje życie. Pamiętam relacje z okresu powojennego. Wtedy w tych miejscach ludzie zbierali się, żeby się pomodlić. Po wojnie w różnych miejscach Warszawy zawisło ponad czterysta tablic. Niestety przez lata tablice uległy zniszczeniu, teraz są odnawiane. Teraz oprócz tego, że tablice upamiętniają miejsce kaźni, upamiętniają liczbę osób zamordowanych, również jest napis w języku angielskim, tak żeby ci, którzy odwiedzają Warszawę, cieszymy się z tego, że coraz więcej z roku na rok przybywa turystów do Warszawy, żeby wiedzieli, żeby wiedzieli, kto był sprawcą tej zbrodni, bo można by, słuchając przekazów różnych, dojść do wniosku, że tak do końca nie wiadomo, kto był sprawcą. Jacyś naziści. A kim byli ci naziści? A więc ważne jest to, żeby świadczyć o prawdzie, żeby były znaki mówiące o tym, kto dopuścił się tych zbrodni. Jest też przygotowana aplikacja, która pomoże podczas zwiedzania Warszawy, naszej stolicy, żeby dotrzeć do tych miejsc. To jest niezwykle istotne dla młodych pokoleń. Istotne jest, żeby wzrastali w poczuciu wiedzy o tym, co działo się osiemdziesiąt lat temu, siedemdziesiąt pięć lat temu, bo to właśnie też jest ten przekaz kulturowy, który kształtuje ich tożsamość. To dla mnie zaszczyt, że mogłem Państwa spotkać, że mogłem z Państwem porozmawiać, że mogłem podziękować Państwu za świadectwo, które Państwo składają. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję.